General Shepard pulled the files you asked for. What exactly is this about?
A task force.
What are you calling this task force?
One four one.
No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Trzeci sezon, który już za kilkadziesiąt godzin zadebiutuje, to coś, co zdecydowanie przynajmniej mnie cieszy i cieszy zapewne przynajmniej w teorii zdecydowaną większość was, a więc graczy Call of Duty Warzone. Zawsze nowe rzeczy w Call of Duty budzą przynajmniej przez jakiś moment taką ekscytację. Jesteśmy po prostu wszyscy podekscytowani tym, czego nowego e, doświadczymy e, no, w niedalekiej, w niedalekiej przyszłości. Natomiast nowa część Call of Duty, którą zwiastuję wam już od dobrych kilku miesięcy na kanale, nieoficjalnie, jest to oczywiście Modern Warfare dwa, to zupełnie innego rodzaju emocje. Nowa część Call of Duty na rynku w tym roku będzie o tyle wyjątkowa, że ona zakończy nam tak jakby cykl Warzone jeden. Warzone się zakończy i ta nowa część Call of Duty na rynku wprowadzi nam drugą odsłonę Warzone, która też nieoficjalnie będzie się po prostu nazywała Warzone dwa. Dzisiaj więc zgromadziłem dla was nowe informacje, jakie pojawiły się od momentu ostatniego materiału, w którym mówiłem o Modern Warfare dwa, w którym mówiłem o Warzone dwa. Te materiały znajdziecie na moim kanale, podsyłam wam e, linki do nich w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Tak więc, moi drodzy, dzisiaj o pierwszych, można powiedzieć, oficjalnych zapowiedziach nowej części Call of Duty, które są tutaj teasowane przez studio odpowiedzialne za tworzenie właśnie tej części. Dodatkowo porozmawiamy również o najnowszych przeciekach dotyczących Warzone dwa i o wszystkim, co właśnie z tymi dwoma, no co jak co, mega, mega hypowanymi tytułami e, do tej pory wiadomo. Tak więc ja będę bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę, jeżeli chcecie docenić moją pracę, chcecie docenić mój research i zachęcam do subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco z chociażby tego typu materiałami. Oczywiście nie tylko, bo na kanale proponuję wam tutaj zdecydowanie e, dużą różnorodność w kwestii treści z Call of Duty. No dobrze, no to moi drodzy, generalnie sytuacja wygląda tak, że my wszyscy, mam tutaj na myśli mnie, innych youtuberów, innych twórców treści, dataminerów, leakerów i tak dalej, i tak dalej, my wszyscy nazywamy nową część Call of Duty Modern Warfare dwa. Z czego to wynika?
No wynika to generalnie ze słów, które gdzieś tam e, padały, mm, inaczej, z tekstów, które gdzieś tam były pisane przez leakerów, e, którzy tutaj informowali już prawie rok temu, że tą nową częścią Call of Duty będzie właśnie Modern Warfare dwa, które będzie sequelem Modern Warfare z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Oficjalnej nazwy Activision nam jeszcze jednak nie zdradziło. Mam tutaj na myśli e, zarówno e, nazw-, oficjalną nazwę nowej części Call of Duty na rynku, jak i oficjalną nazwę tego nowego Warzone. Dlatego my przyjmujemy na ten moment wersję Modern Warfare dwa oraz Warzone dwa. Ale trzeba też pamiętać o tym, że Activision zapowiedziało już jakiś czas temu pracę nad dwoma tytułami i nazwało następną część na rynku sequelem Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, więc o ile nie jest to oficjalne potwierdzenie nazewnictwa Modern Warfare dwa, o tyle mamy oficjalne potwierdzenie tego, że sequel M W dwa tysiące dziewiętnaście przygotowywany przez to samo studio, które to M W dwa tysiące dziewiętnaście stworzyło, a więc Infinity Ward, e, no jest tworzone i to właśnie ono pojawi się na jesień tego roku na rynku gier. W zasadzie najlepsze i jedyne rzetelne źródło informacji o nowej części Call of Duty na rynku, a więc użytkownik Ralphs Valve na Twitterze, jakiś czas temu poinformował niestety, że ma pewne problemy prawne związane z jego działalnością na Twitterze. Ralphs Valve od ponad roku, e, wrzuca tutaj na Twittera, e, rzeczy, e, które nie są bezpośrednio powiązane z Modern Warfare dwa, z nową częścią na rynku, ale pośrednio opisują to, co właśnie, e, chcemy usłyszeć, a więc te informacje, e, które tutaj gdzieś nas przybliżają, e, w kwestii, w kwestii informacji, e, dogłębniejszej wiedzy o nowej części Call of Duty na rynku. Ralphs Valve po prostu informuje nas o tym, co gdzieś tam niby słyszał, co gdzieś tam widział i co według niego jest właśnie tą nową częścią, e, Call of Duty na rynku. To Ralphs Valve wielokrotnie już, e, przedstawiał nam tutaj różnego rodzaju przedwczesne informacje, które gdzieś tam później miały swoje odzwierciedlenie, e, no, w różnego rodzaju sytuacjach, e, czy to na Twitterze, czy to w datach, e, promocji czegoś i tak dalej, i tak dalej. E, no i jakiś czas temu padła data właśnie od Ralph's, e, Valve, e, data, którą jest trzydziestego maj i jest to według, e, społeczności data oficjalnej zapowiedzi właśnie nowej części Call of Duty na rynku, a więc zapewne Modern Warfare dwa. Tam w kuluarach krąży też data trzydziestego kwietnia, natomiast wydaje mi się, że ta data trzydziestego kwietnia została przed... Inaczej, to co miało się wydarzyć trzydziestego kwietnia, wydarzyło się już kilkadziesiąt godzin temu, bo kilkadziesiąt godzin temu oficjalne konta Infinity Ward, a więc przypominam, studia odpowiedzialnego za właśnie tworzenie nowej części Call of Duty na rynku, która pojawi się na jesień tego roku, e, dosłownie e, stały, stały się czernią. Na przykład oficjalne konto na Instagramie Infinity Ward e, po prostu nie zawiera nic, zostały usunięte wszystkie posty, na awatarze mamy tylko taką ciemną, ciemną, czarną plamkę. E, natomiast na Twitterze sytuacja wygląda bardzo podobnie, mamy ciemny, bardzo tajemniczy awatar oraz bardzo ciemny baner, e, które no na pierwszy rzut oka nic nie zawierają. Natomiast spójrzcie teraz, moi drodzy, dokładnie. E, to nie jest coś, co ja odkryłem, tylko oczywiście odkryła to społeczność. Po rozjaśnieniu tego banera na Twitterze, moi drodzy, ukazuje nam się nikt inny jak legendarny Simon Ghost Riley, a więc postać, wokół której najprawdopodobniej, skoro jest to jako pierwsza rzecz, jako pierwsza postać e, teasowane, e, postać, wokół której e, zbudowana będzie cała otoczka marketingowa Modern Warfare dwa. Trzeba tutaj jasno, moi drodzy, odnotować, że to jest pierwsza jakakolwiek oficjalna zapowiedź, jakikolwiek malutki teaser tej nowej części Call of Duty na rynku. Wcześniej nic oficjalnego nie było, wszystko opierało się na nieoficjalnych informacjach pochodzących w głównej mierze właśnie od tego użytkownika na Twitterze, o którym wam wspominałem przed chwilką. Natomiast e, to wszystko, mam wrażenie, będzie miało przełożenie na, na oficjalne już rzeczy w niedalekiej przyszłości. Moi drodzy, jesteśmy już prawie w maju. I to właśnie w maju mają się dziać tutaj największe akcje promocyjne nowej części Call of Duty na rynku. Ma to być też powiązane z tym, że Call of Duty Vanguard jednak nie zostało tak dobrze odebrane przez, przez społeczność, jak Activision sobie to zaplanowało, przez co cała promocyjna akcja, sama premiera Modern Warfare dwa e, prawdopodobnie została przesunięta na wcześniejszą datę niż to było wcześniej planowane. Gdzieś tam chodzą po głowie terminy, że nową część Call of Duty na rynku otrzymamy już pod koniec października tego roku, co generalnie byłoby taką datą o dwa tygodnie, nawet trzy tygodnie wcześniejszą niż to, co było pierwotnie planowane. Oczywiście to wszystko jest oparte na gdzieś tam nieoficjalnych przeciekach, nieoficjalnych domysłach, natomiast, no tak jak wam tutaj to, mam nadzieję, dokładnie przedstawiłem, wielokrotnie te nieoficjalne przecieki znajdują później przełożenie na już oficjalne rzeczy. No i teraz, moi drodzy, zapytacie na pewno, jakie to są nowe informacje, jakie przez ten czas od poprzedniego materiału pojawiły się odnośnie Modern Warfare dwa i Warzone dwa. Przede wszystkim w dalszym ciągu taką główną narracją w kwestii vibe'u, jaki towarzyszył będzie Modern Warfare dwa, jest to, że całość będzie oparta na kartelach narkotyw- narkotykowych. Całość będzie też się działa w naszych teraźniejszych czasach, więc będzie to wojna, e, wojna mm, teraźniejsza.
E, no i oczywiście, skoro mamy kartele narkotykowe, e, no to całość akcji, e, w głównej mierze będzie, będzie działa się na terenach Ameryki Południowej, a główna mapa Warzone dwa ma być oparta i bardzo mocno inspirowana stolicą jednego z, Ameryk-, e, z, z państw, e, znajdujących się w Ameryce Południowej, Kolumbii, a więc, e, legendarnym miastem Medellin. Wielokrotnie też było to gdzieś tam w wywiadach, e, powtarzane przez, przez, e, osoby związane z Activision, że Modern Warfare dwa, ta nowa część na rynku, to najbardziej zaawansowane Call of Duty w historii, jakie powstało. Ta gra od czterech lat bodajże jest w produkcji, jest ona na zupełnie nowym silniku i jest to tytuł, który ma wprowadzić do tego, do tej marki Call of Duty zupełnie inne spojrzenie. E, ma to po prostu, mam wrażenie, zrzeszyć jeszcze więcej fanów po prostu, e, militarnych, e, gier, e, na rynku. E, także jestem mega ciekaw, co dokładnie, e, twórcy nam aż tak innowacyjnego przygotowali, ale musicie zdawać sobie sprawę z tego, że zazwyczaj Activision tak zapowiada, e, nowe, nowe gry, żeby po prostu ten hype tworzyć, co nie zmienia faktu, że umówmy się, najczęściej te nowe tytuły od Infinity Ward na rynku, a więc najczęściej są to właśnie tytuły, e, pod szyldem Modern Warfare, są rzeczywiście innowacyjne. I tutaj prze-, przeszłość wielokrotnie nam to udowadniała, no chociażby M W dwa tysiące dziewiętnaście, które jakkolwiek, e, byśmy nie traktowali, to musimy przyznać, że było innowacyjne, bo w bardzo, w bardzo inny sposób przedstawiło nam po prostu, e, możliwości tej marki, możliwości serii Call of Duty. Jak tylko coś nowego będzie się pojawiało w temacie Warzone dwa, Modern Warfare dwa, to macie pewność, że na tym kanale od razu wleci o tym materiał, także polecam wam subskrybować, bo ja generalnie prócz tego, że jest to niejako moją pracą, niesamowicie się tym jaram. Ja generalnie fanem Modern Warfare, serii Modern Warfare jestem ogromnym, ograłem każdą część, wielokrotnie spędziłem tysiące, e, jak nie kilkanaście tysięcy godzin we wszystkich częściach Call of Duty i po prostu nawet z samej pasji te materiały tworzę. Także zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawiania łapki w górę. No i moi drodzy, mam nadzieję, że już niedługo na tym kanale jakiś grubszy materiał z samego Modern Warfare dwa, które nadchodzi, się pojawi. Pracuję nad czymś, co mam nadzieję wam się spodoba. Ode mnie to już, moi drodzy, wszystko. Życzę wam miłego dnia, no i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Mówi Goldzor, na razie.